Siemanko widzowie, kochani. Jezu, jaki odzew. Świetny, piękny. Widzę, że nie możecie doczekać się, żeby zobaczyć mnie w klatce. Ja też nie mogę się doczekać, bo ile? Prawie rok już minęło, od kiedy nie walczyłem, a, a trochę poćwiczyłem. Mam nadzieję, że będziecie mnie wspierać. Team Błoński, Team Crusher. Bez kitu, zmiana nazwy na Crusher. Po prostu chciałem mieć taką koszulkę z napisem Crusher na plecach, bo już mam wszystkie te z tym Błoński i tak myślę, a Crusher będzie fajny. Teraz będzie się bardzo dużo działo, bo tak, walka, konfy, yy, rusza kanał Spontanu, ruszają moje ciuchy z chłopakami, czyli zarząd. Co tam jeszcze się będzie działo? Yy, Szaman niedługo wypuszczany. No naprawdę dużo się dzieje. A, i jeszcze dzisiaj pisałem mój rozdział do e-booka, w sensie taką wstawkę, bo będziemy robić też e-booka o tym, jak przygotowywać się e, siłowo do, do treningów M M A, więc e, mnóstwo rzeczy. Kacper Błoński wraca!